Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest godzina dziewiąta zero zero czasu polskiego, jest trzynastego października, czwartek, Bitcoin kosztuje dziewiętnaście tysięcy sto. No i teraz jest pytanie, czy Bitcoin będzie przebijać tę linię oporu, która wyrysowała nam się przez ostatnich kilka miesięcy, czy jednak zejdziemy jeszcze niżej do poziomów, o których wielu mówi, czyli poziomy za kilkanaście tysięcy dolarów za bitcoina, za sztukę jedenaście tysięcy, trzynaście tysięcy, szesnaście tysięcy. Różne są scenariusze, natomiast to może być związane bezpośrednio z podnoszeniem stóp procentowych, ponieważ w przyszłym miesiącu mają być informacje, ma być informacja o tym, o ile te stopy procentowe w U S A będą podnoszone. Dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści jest informacja w wyniku C P I, czyli inflacji w Stanach Zjednoczonych, indeks Consumer Price Index, czyli indeks inflacji towarów w Stanach Zjednoczonych. I zwróćcie uwagę, w ciągu ostatniego miesiąca, czyli sierpień, ten indeks inflacji w zasadzie zastopował z podnoszeniem się. Ta inflacja wstrzymała takie bycze tempo, <laughs> niedźwiedzie można powiedzieć tempo, jakie było przez ostatnich kilka miesięcy wcześniej. I teraz od tego, co dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści się dowiemy, będzie zależało to, w jaki sposób zareagują rynki. Jeżeli ta inflacja będzie znacząco wyższa niż się spodziewano, rynki na pewno nie zareagują dobrze, z tego względu, że dolar będzie musiał się umacniać, będą musiały być podnoszone dalej stopy procentowe, jeszcze wyżej, jeszcze bardziej, tak żeby tę inflację po prostu zatrzymać. Jeżeli ta inflacja będzie poniżej tych oczekiwań, przewidywań rynkowych, wtedy być może zobaczymy tutaj jakieś odbicie i yy, przez jakiś czas będzie nieco lżej dla bitcoina, dla innych rynków, dla rynków akcji, dla obligacji. Natomiast to właśnie będzie zależało od tego, co dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści czasu polskiego się dowiemy. Pamiętajcie, oczywiście zanim zaczniemy jeszcze, to nie są porady inwestycyjne. Ten rynek zmienia się bardzo, bardzo dynamicznie i tutaj należy analizować te dane na bieżąco. Właśnie te dane na bieżąco analizujemy między innymi na narzędziach MaxData App, ale również na Telegramie. Wbijajcie koniecznie na tego, tego Telegrama, z tego względu, że na nim codziennie praktycznie robimy live streamy dotyczące właśnie jakichś takich wydarzeń, tak jak na przykład C P I czy podnoszenie stóp procentowych i na żywo rozgrywamy te wydarzenia. W związku z tym myślę, że bardzo, bardzo warto być na tego typu wydarze-, wydarzeniach. No a teraz przechodzimy już do analizy on-chain. Więc zwróćcie uwagę, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o górników. Górnicy nie wyprzedają się, górnicy od długiego czasu są w fazie akumulacji. Ok, przechodzimy teraz do nupla. Nupl jest wyjątkowo nisko, historycznie niskie poziomy były również w momentach, gdy Bitcoin kosztował po trzy tysiące, cztery tysiące dolarów na swoich minimach, na swoich minimach w dwa tysiące piętnastym roku i tak dalej. Obecnie jesteśmy również na tych historycznie niskich poziomach, jednak teraz sytuacja jest inna. Teraz mamy podnoszenie stóp procentowych, mamy kryzys ekonomiczny światowy. W związku z tym tutaj ta sytuacja jest dużo bardziej niepewna i od tego, jak długo te stopy procentowe będą podnoszone, na pewno będzie bardzo mocno zależało, jak długo Bitcoin i inne aktywa będą na swoich niskich wycenach. W związku z tym przechodzimy dalej. Na, tutaj na tym wykresie widzimy w interwale czterogodzinowym wskaźnik, który pokazuje nam zakupy przez inwestorów na Coinbase. I zwróćcie uwagę, gdy ten wskaźnik wybija nam te niebieskie poziomy, wtedy Coinbase inwestorzy właśnie robią większe zakupy niż gdy wybija nam te żółte poziomy, czyli wtedy kupują na Binance. Zwróćcie uwagę, można go analizować w bardzo ciekawy sposób. No przede wszystkim moim zdaniem interwał czterogodzinowy jest bardzo ciekawy, ale również krótsze interwały, nawet minutowy, może nam wiele powiedzieć i pokazywać właśnie takie momenty, gdy ten Bitcoin nagle bardzo mocno zlatuje i widzimy w tym samym momencie bardzo duże zakupy ze strony inwestorów na Coinbase. To są to dosyć ciekawe momenty do tego, żeby tego Bitcoina gdzieś krótkoterminowo obstawiać razem z nimi. Takie jest moje, takie jest moje zdanie. To są wykresy, wskaźniki dostępne na Max Data App. I teraz, jeżeli chcecie korzystać z tych narzędzi, to koniecznie w linku poniżej tego filmu referencyjnym od Kryptoraportu kliknijcie i będziecie mieli dodatkowo dostęp na pięć dni jeszcze dodatkowych do narzędzi Max Data App za free. Także koniecznie wykorzystajcie ten link, który jest w opisie filmu, a nie wchodźcie bezpośrednio z, na ten link, który Wam tutaj wyświetlam. Ok, teraz przejdźmy do Open Interest. To jest bardzo ważny wskaźnik moim zdaniem z tego względu, że on pokazuje, konkretnie ten wskaźnik, ile pozycji jest na rynkach typu futures. Jeżeli tych pozycji na rynkach typu futures jest bardzo, bardzo dużo, to jest ten niebieski wskaźnik, który Wam teraz pokazuję, wtedy to wiąże się z tym, że jesteśmy bardzo blisko lokalnego przegrzania rynku, co może się wiązać z tym, że opłacalne jest w takich momentach zamykanie tych pozycji, wybi- wybijanie tych pozycji, likwidowanie tych pozycji, ściąganie kapitału z rynku. Jak likwidować pozycje? Jeżeli bardzo dużo traderów pootwierało pozycje na wzrosty albo na spadki i ten wskaźnik w związku z tym jest stosunkowo wysoko, również ten Stochastic R S I wyciągnięty z tego wskaźnika głównego, który tutaj widzicie, czyli z głównego wskaźnika wyciągamy Stochastic R S I, Również ten stochastic R S I wtedy lokalnie rośnie. Zwróćcie uwagę, przeważnie te szczyty są w momentach, gdy rzeczywiście cena bitcoina jest na swoich wyżynach, na swoich lokalnych all-time, na swoich lokalnych highach, local highs, ok? I to przeważnie rzeczywiście jesteśmy w stanie, obserwując ten wskaźnik, grać wtedy na spadki. To jest interwał akurat jednodniowy. Są niewiele, niewiele takich momentów jest, gdy ten wskaźnik wybija nam te wyższe poziomy, tak jak na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku w czerwcu, i wcale nie następowały jakieś przesadne spadki rynku, ale jego wzrosty. I tutaj, w tym punkcie, zwróćcie uwagę, było wybicie tych wszystkich pozycji, powybijanie tych wszystkich pozycji, powoli, powoli, chociaż w zasadzie, przepraszam, w zasadzie mm, te pozycje cały czas rosły. Zwróćcie uwagę, ten wskaźnik zaczął spadać, ten wskaźnik zaczął spadać, ale te pozycje cały czas rosły. Te pozycje były wybijane dopiero w tym punkcie. Natomiast przeważnie rzeczywiście, gdy ten wskaźnik wybija te najwyższe poziomy, to tak jak widzimy tutaj historycznie, to były bardzo dobre momenty do tego, żeby zamykać swoje pozycje w znacznej większości sytuacji i otwierać pozycje na spadki albo po prostu wchodzić kapitałem do stablecoinów, przenosić swój kapitał do stablecoinów, do aktywów stabilnych, stabilniejszych. Zwróćcie uwagę, na ten moment jesteśmy tym wskaźnikiem bardzo wysoko. Pytanie teraz jest do Was. Co uważacie? Czy uważacie, że w związku z tym, że ten wskaźnik jest tak wysoko, to czy tutaj jest szansa na spadki? A to może mogą rzeczywiście te spadki się pojawić z tego względu, o którym mówiliśmy przed chwilą na początku tego materiału, czyli moment, w którym jesteśmy, to jest moment decyzyjny, ponieważ doszliśmy do linii oporu, która była oporem i w kwietniu, i być może teraz będzie albo oporem, albo wsparciem. To jest linia psychologiczna, linia trendu psychologiczna, bardzo ważna. Dodatkowo wyniki C P I, teraz to się wszystko zgrywa. I tutaj za chwilę będzie odpowiedź. Czy Bitcoin leci w górę, przebije tę linię trendu i zrobi lokalnie bardzo fajne wzrosty, czy poleci Bitcoin w dół? Dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści będziemy to komentować na Telegramie po to, żeby na tym zyskiwać. Na ten moment Bitcoin kosztuje dziewiętnaście tysięcy dolarów. Ok. Przechodzimy teraz do ogólnych danych on-chain. Widzimy, że rezerwy Bitcoina w zasadzie nie wzrastają, rezerwy stablecoinów również nie wzrastają, są na stabilnym poziomie. Wbijajcie koniecznie również na mój kanał Julian Crypto, z tego względu, że na tym kanale codziennie analizuję rynek nie tylko od strony danych on-chain, ale generalnie podaję newsy i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. No i uważam też, że warto skupiać się na listingach kryptowalut z tego względu, że one dają naprawdę bardzo duże wzrosty w bardzo krótkim czasie. Tutaj jest pokazany przykład jednego z ostatnich listingów, który był na Maximusie.
Gdzie informacja nieoficjalna na Maximusie była podana w tym momencie, oficjalna informacja do social mediów, do, na strony weszła dopiero kilka godzin później, gdzie już ta cena wzrosła o sześć procent, no i finalnie ten coin zrobił czterdzieści trzy procent w ciągu jednego dnia. Takich coinów jest cała, cała masa, które robią takie wyniki w bardzo, bardzo krótkim czasie, aż sześćdziesiąt osiem procent tych coinów spośród wszystkich, e, zarabia, zyskuje. Okej, i na ten moment to by było tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, to nie były porady inwestycyjne i niech hossa będzie z nami. Cześć.